Bonjour! Nie znam francuskiego.
Oui, c'est lekko stronnicza, bonjour.
Karol, czy ty naprawdę znasz francuski?
Oui, of course. Pardon, français accent.
Witamy w kolejnym odcinku Lekka Stronniczego. Ja jestem Włodek Markowicz, to jest Karol Paciorek i witamy was bardzo serdecznie.
A ja jestem...
Mamy panią Kasię na dziś, proszę bardzo.
A grupa na Facebooku na dziś zaprezentowana przez Włodka w pięknej, kraciastej koszuli ala Włodek Lumberjack Drwal.
Jestem artystą, nie muszę sprzątać.
Mam nogę w gipsie, nie muszę sprzątać. Pozdrawiam Karolinę.
Pozdrawiam Monikę. Słyszałyście?
Facetów oczywiście tym razem zapytam. Jeżeli mieszkacie w związkach, jesteście swoimi dziewczynami, narzeczonymi, czy dzielicie się obowiązkami w mieszkaniu, że na przykład wy sprzątacie trochę albo one sprzątają trochę?
Ale największy problem stanowią skarpetki, bo skarpetki stare nie mogą leżeć na ziemi. Jedyne miejsce skarpetek to jest albo na nogach, albo w pralce.
Żartują sobie. Temat pierwszy, który personalnie kieruję do Karoliny, która nie może się zebrać z tym, żeby wreszcie wyrobić prawo jazdy.
A ja ten temat kieruję wszystkim tym, przed którymi egzamin na prawo jazdy, a nawet już, nawet po.
Ja tylko powiem, że jeżeli macie w planach zrobienie prawo jazdy, to zacznijcie robić już, bo w przyszłym roku może być gorzej.
Teraz jest jakaś tam baza pytań, z których można wybierać. I te pytania pojawiają się właśnie na egzaminie na prawo jazdy. Teraz od lutego 2012 ma być 1200 pytań, co według ministerstwa jest już za dużo, żeby można się tego było nauczyć na pamięć, więc albo się po prostu uczysz i umiesz i odpowiesz na każde pytanie, albo nie.
Prawo jazdy będzie obowiązywało i będzie ważne tylko przez 15 lat, a po 15 latach trzeba je będzie odnawiać razem z testem.
A świeżo upieczeni kierowcy mają mieć ograniczenia prędkości większe niż znaki. Jest za terenem zabudowanym, to jedziemy 80, jak jesteś nubkiem, jeszcze trollkiem, takim nubeczkiem.
A nie 90?
I co ja chciałem powiedzieć? Czekaj. Tylko nie dawaj rozkminy Włodeczka.
No jak to nie? Temat.
Nie. Jeszcze jedną chciałem powiedzieć. Co ciekawe, 1/5 wszystkich wypadków jest spowodowana przez grupę 18-24, więc mówię tutaj o was. I wiem, ja się teraz łapię.
O, to ja się już nie łapię. Ty się łapiesz.
A 3 razy więcej od tego powodują emeryci i renciści. Panie Józefie, dlaczego spowodował pan ten wypadek?
Ja?
Panie Józefie!
Proszę pana, nic nie jechało z lewej.
Co jest ze starymi ludźmi, którzy zamiast siedzieć tak, leżą tak?
Bo to lepiej widać wtedy. Prawo patrzę, nic nie jedzie. Lewo patrzę, dobrze się rozglądam. Nic nie jedzie.
Proszę pana, tu już z prawej zaczynało coś jechać.
Wszyscy by dojechali na czas, wszyscy by dojechali na czas. A oni się śpieszą i nic starym ludziom nie dadzą. A w tramwajach jeszcze gorzej. Nikt nie ustąpi miejsca. Wchodzę do tramwaju, bilet mam miesięczny dla geriatryków ze zniżką 80%. Tu się dosuwam i siedzą studenty, czytają te swoje notatki. Ja podchodzę tak, tak.
Może się przesunie, może zrobi miejsce starszemu człowiekowi. Uczę się, panie, mam egzamin, ja płacę tyle też za bilet, panie, nie mam pieniędzy, pracy.
Proszę pana, tak, ale my się staramy ustalić, co zaszło na miejscu zdarzenia.
A panie! Zaszło, nic nie zaszło, wszystko było. 40 lat w państwowej robocie pracowałem. Nic nie wynosiłem z pracy. Parę tam się rzeczy wyniosło, wszyscy wtedy kradli za komuny.
Nie rozmawiamy o pana pracy!
Ja znałem takich jak ty, co donosili. Mówili, że nic nie wynoszą, a potem wyjeżdżali na stypendium do Ameryki sponsorowani przez komunę.
Problem jest moim zdaniem tego typu, że ludzie nie potrafią jeździć. Jadą za szybko.
Ale jak gazują? Tak.
Proszę pana, tak. Jeśli macie przed sobą prawo jazdy, to dajcie znać, a jeśli macie go za sobą, no to też dajcie znać. Co jest, trololo? Ha? Brygada antyterrorystyczna. Creme de la creme.
Crème de la crème.
Właśnie, creme de la creme, czyli...
Nie crème de la crème, jakby to było jakieś masło, którym sobie kromkę smarujesz, tylko jak pasztecik z wątróbek gęsich.
Teraz pan mnie postrzega jako wieśniaka?
No jak pan mówi crème de la crème, jakby to była Nivea do smarowania rąk, to tak. Bo tak, Nivea to jest taki crème de la crème, nie?
Paris Hilton przyjechała wcześniej do Polski, do Silesia w Katowicach i wynajęła sobie ochroniarzy, ale nie jakichkolwiek ochroniarzy, tylko naszych polskich najlepszych, prawie grom.
Z jasnego nieba. No kurde, niewygodnie mi jest, no co ja na to poradzę?
Odcinek nagrywamy.
Ja będę siedział tak ściskał wargi.
On jest jak Adaś nic śmiesznego w scenie ze sztucznym penisem.
Stop kamera!
No ale co się pan tak szczerzysz? Zatrudniła Paris Hilton tych właśnie ochroniarzy z naszej brygady antyterrorystycznej. Dowiedziało się dowództwo z tej brygady antyterrorystycznej i zwolnili ich. Zwolnili ich dlatego, że to miała być tajna służba, a nie dość, że sobie zarabiali na boku, co było niedozwolone, bo trzeba było się najpierw szefa spytać, oni nie spytali szefa, więc ich zwolnili.
Ci ochroniarze, ponieważ pracują na co dzień w normalnej policji i rozbrajają różnych bandziorów, ochraniali Paris Hilton, a ich tożsamość ma nie być znana zupełnie dla opinii publicznej i zdjęcia z nimi poleciały po wszystkich serwisach na całym świecie, no przecież zdjęcia Paris Hilton wszędzie tam są. Ale jeżeli na przykład ochranialiby wieczorami po pracy jakiegoś biznesmena, a następnego dnia jako grupa antyterrorystyczna mają wpadać, żeby go aresztować, bo robił swoje machloje, ja tu czuję pewien konflikt interesów.
Ciężko jest winić kogoś, kto zarabia mało, że chce sobie dorobić na boku. No ciężko. Mam nadzieję, że weekend będzie jaki?
Lekko stronniczy i że wyrwiecie coś z kontekstu?
Jesteście już wszyscy Lekko stronniczy.
Lekko stronniczy.
Drugi, dawaj z tą drabiną, gdzie ty to niesiesz? Aktor, pan aktor czeka na nagranie. Co jest? 5 minut zostało, mamy 5 minut nagrania, ostatnia próba. 3, 2, 1 i ogień.
Kiedyś miałem bardzo dużo problemów z tym, żeby wbić sobie szpilę w brzuch. Ale teraz mam Kleksan. 10 ampułkostrzykawek, 40 mg i jestem na haju cały dzień. Polecam. Polecam.